Powrócimy wierni, my czterej pancerni, rudy nasz pies, my czterej pancerni, powrócimy wierni po wiosenny
Panie Andrzeju, proszę powiedzieć, jakie odcinki były nagrywane w samych okolicach Tomaszowa, czy w Tomaszowie Mazowieckim, Czterech Pancernych i Psa?
Ja może zacznę od tego, że Pilica to jest rzeka filmowa. Wiele znanych filmów tutaj realizowano w plenerach pilickich, bardzo malowniczych przecież. Ja przypomnę, że i Popioły przecież, i Wierną Rzekę, i Potop, i Pan Wołodyjowski, Hubal oczywiście, Wierna Rzeka. No można by mnożyć, Rzeczpos- Rzeczpospolita Babska, bardzo znane filmy tutaj były realizowane w tych nadpilickich plenerach, powiedziałem. My dokumentujemy historię tych filmów również, a w tym również sprawy związane, historie związane z kręceniem plenerów do serialu bardzo znanego Czterej Pancerni i Pies. Nad Pilicą realizowano zdjęcia do drugiej i trzeciej serii tego serialu. Ja przypomnę, że pierwszą zaczęto w sześćdziesiątym piątym roku. To były głównie okolice Żagania, tamte strony, Wrocław też. Natomiast drugą i trzecią serię nad Pilicą zaczęto piętnastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. <clears throat> Właśnie od ujęć na, tu położonej do, dosłownie obok skansenu w kopalni Biała Góra. <clears throat> Tam nawet sceny z przejazdu czołgu przez te wyrobiska, przez, tą, przez to jezioro posłużyły do czołówki drugiej i trzeciej części tego serialu. <clears throat> Ja sam pamiętam te <clears throat> wydarzenia. Wtedy już serial był bardzo popularny. W asyście no, tłumów, tłumów fanów, fanek zwłaszcza. Były kłopoty dla filmowców w takich <laughs> warunkach ciężkich realizować te zdjęcia. <clears throat> Potem ekipa się przeniosła do Inowłodza, do Poświętnego, a również w samym Tomaszowie przy moście kolejowym były sceny kręcone. Również tu vis-a-vis skansenu, dosłownie na wyciągnięcie ręki na przystaniach wioślarskich obecnych. W odcinku czternastym Pilica, wtedy świeżo po regulacji, świeżo wybetonowany, wybetonowanymi brzegami grała rolę kanału Berlina. Tam między innymi są sceny z rozstrzeliwania, że tak powiem, miny rzecznej przez Tomusia, a my taką minę tu posiadamy w naszych zbiorach. Gromadzimy, jak powiedziałem, wszelką dokumentację, pamiątki z tym związane. No mamy również czołg, który w naszych zbiorach, wprawdzie nie ten, który grał w serialu, bo w serialu to cztery w sumie czołgi brały udział, ale to jest dokładnie ten typ, który w drugiej, trzeciej serii był używany. T trzydzieści cztery przez osiemdziesiąt pięć z armatą kalibru osiemdziesiąt pięć milimetrów. Czołg jest depozytem Muzeum Wojska Polskiego.
A my po półrocznych staraniach wielu też pasjonatów broni pancernej, tutaj go nie tylko odrestaurowaliśmy pieczołowicie, skompletowaliśmy, ale również go uruchomiliśmy, używamy w naszych inscenizacjach, które wiążą się przede wszystkim z wydarzeniami z drugiej wojny światowej, bo właśnie tu przez teren dosłownie skansenu osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przetoczyła się ofensywa Armii Czerwonej, a, a w jej składzie i radziecki jedenasty Korpus Pancerny, który właśnie w takie czołgi był uzbrojony, także ten czołg jest po swoich śladach tu jakby jeździ, znaczy jego następca, prawda? No, a drugi powód to właśnie udział takiego czołgu w tym no, kultowym, znanym serialu Czterej Pancerni i Pies.
Mhm.
A to, że wydawałem prawo jazdy Gajosowi, to kiedy indziej opowiem.
<laughs> Tak?
Serio? No?
To być ale
<laughs>